Przygotowanie do każdej godziny. O mój Panie Jezu Chryste, upadam na twarz w Twojej boskiej obecności i błagam Twoje najgoręcej kochające serce, aby zechciało mnie wprowadzić w bolesne rozważanie 24 godzin, w trakcie których z miłości do nas chciałeś cierpieć tak bardzo w swym uwielbionym ciele i w swej najświętszej duszy aż po śmierć na krzyżu. Och, udziel mi pomocy, łaski, miłości, głębokiego współczucia i zrozumienia Twoich cierpień, gdy teraz rozważam godzinę 14. A dla tych godzin, których nie mogę rozważać, ofiarowuję Ci swoją wolę rozpamiętywania ich i zamierzam świadomie rozważać w każdym czasie, który muszę poświęcić na pełnienie swoich obowiązków lub na sen. Przyjmij, o miłościwy Panie, moją pełną miłości intencję i spraw, aby było to dla pożytku mojego i innych, jak gdybym w sposób najbardziej skuteczny i święty dopełnił tego, co chcę uczynić. Tymczasem składam Ci dzięki, o mój Jezu, że za pośrednictwem modlitwy wzywasz mnie do zjednoczenia się z Tobą i aby sprawić Ci jeszcze większą radość, biorę Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i zamierzam się nimi modlić, wtapiając całego siebie w Twoją wolę i w Twoją miłość.
I wyciągając ramiona, by Cię objąć, kładę głowę na Twoim sercu i zaczynam.
Chrystus jest życiem mym, a śmierć zyskiem jest. Chrystus jest życiem mym, a śmierć zyskiem jest. Chrystus jest życiem mym, a śmierć zyskiem jest. Chrystus jest życiem mym, a śmierć zyskiem jest.
Mój cierpiący Jezu, jesteś już na zewnątrz więzienia. Jesteś tak bardzo wyczerpany, że zataczasz się z każdym krokiem. Chcę stanąć u Twego boku, aby Cię podtrzymać, gdy zobaczę, że jesteś bliski upadku, ale widzę, że żołnierze przyprowadzają Cię przed Kajfasza. A Ty, o mój Jezu, jak słońce pojawiasz się pomiędzy nimi i choć oszpecony, promieniejesz wokół światłem. Zauważam, że Kajfasz napawa się radością, widząc Cię doprowadzonego do tak nieszczęsnego stanu. W blasku Twego światła zaślepia się jeszcze bardziej i w swej złości pyta Cię ponownie, czy rzeczywiście jesteś prawdziwym Synem Boga? A Ty, miłości moja, majestatycznie, z wdziękiem swoich słów oraz swoim typowym, słodkim, wzruszającym głosem, który podbija serce, odpowiadasz: tak, jestem prawdziwym Synem Boga. A Twoi wrogowie, choć czują w sobie całą siłę Twoich słów, to jednak zaduszają w sobie wszystko i nie chcąc wiedzieć nic więcej, krzyczą jednym głosem: winien jest śmierci, winien jest śmierci.
Kajfasz potwierdza wyrok śmierci i odsyła cię do Piłata. A ty, mój skazany Jezu, akceptujesz ten wyrok z taką miłością i uległością, że niemal wyrywasz go z ust niesprawiedliwego kapłana i dajesz zadośćuczynienie za wszystkie grzechy popełnione z premedytacją i w złej woli oraz za tych, którzy zamiast żałować za popełnione zło, cieszą się i rozkoszują samym grzechem, co sprawia, że ślepną i tłumią jakiekolwiek światło i łaskę. Moje życie, Jezu, Twoje zadośćuczynienia i modlitwy odbijają się echem w moim sercu. Daję więc zadośćuczynienie i modlę się razem z Tobą.
Chrystus jest życiem mym, a śmierć zyskiem jest. Chrystus jest życiem mym, a śmierć zyskiem jest.
Moja słodka miłości, widzę, że żołnierze stracili resztkę szacunku, który mieli do Ciebie, gdyż zobaczyli, że zostałeś skazany na śmierć. Chwytają Cię więc, zwiększają ilość powrozów i łańcuchów i krępują Cię tak mocno, że prawie uniemożliwiają wykonanie jakiegokolwiek ruchu Twojej boskiej osobie. Popychając Cię i wlokąc, wyprowadzają Cię na zewnątrz pałacu Kajfasza. Tłum ludzi oczekuje na Ciebie, ale nikt po to, aby Cię bronić. A Ty, moje boskie słońce, wchodzisz pomiędzy nich, chcąc ich wszystkich objąć swoim światłem.
I gdy stawiasz pierwsze kroki, pragnąc zamknąć w nich wszystkie kroki stworzeń, modlisz się i dajesz zadośćuczynienie za tych, którzy stawiają pierwsze kroki, popełniając złe czyny. Niektórzy z zemsty, inni aby obrabować, jeszcze inni aby zdradzić, inni aby zabić lub uczynić jeszcze coś innego. Och, jakże wszystkie te grzechy ranią Twoje serce. I aby zapobiec tak wielkiemu złu, modlisz się, dajesz zadośćuczynienie i ofiarowujesz samego siebie.
Modlisz się, zadość czynisz, Jezu, słodka dobroci, modlisz się, zadość uczynisz za grzechy nasze, Jezu mój.
Ale gdy za Tobą podążam, widzę, że Ty, moje słońce, Jezu, opuszczając pałac Kajfasza, spotykasz piękną Maryję, naszą kochaną mamę. Wasze spojrzenia się spotykają i ranią siebie nawzajem. I choć jesteście pocieszeni, widząc siebie nawzajem, to jednak powstają nowe cierpienia. U Ciebie, gdy widzisz piękną mamę, głęboko zranioną, pobladłą i okrytą żałobą. A u Twojej drogiej mamy, gdy widzi Ciebie, boskie słońce, przyćmionego, okrytego tyloma obrzydliwościami, płaczącego i pokrytego krwią.
Ale nie na długo możecie się cieszyć wymianą spojrzeń. Z bólem, że nie możecie wymienić ani jednego słowa, wasze serca mówią sobie wszystko. I wtapiając się jedno w drugie, odrywacie od siebie spojrzenia, ponieważ żołnierze cię popychają. Tak deptany i wleczony docierasz do Piłata. Jezu mój, przyłączam się do Twojej głęboko zranionej mamy, podążającej za Tobą, aby razem z nią wtopić się w Ciebie. A Ty rzuć na mnie swoje spojrzenie miłości i pobłogosław mnie.
Spójrz na mnie, Jezu, spójrz i pobłogosław mnie, dziecko swe. Spójrz, Jezu, na mnie, na mnie spójrz i pobłogosław mnie, dziecko swe, dziecko swe.
Dziękczynienie po każdej godzinie. Mój uwielbiony Jezu, zawołałeś mnie w tej godzinie swojej męki, abym Ci dotrzymał towarzystwa i ja przybiegłem. Zdawało mi się, że słyszę Cię jak w udręce i boleści się modlisz. Składasz zadośćuczynienie, cierpisz oraz upraszasz o zbawienie dusz najbardziej wzruszającymi i wymownymi słowami. Starałem się towarzyszyć Ci we wszystkim, a ponieważ muszę Cię teraz opuścić, aby się zająć swoją pracą, czuję się w obowiązku powiedzieć Ci: dziękuję i błogosławię Cię. Tak, o Jezu. To dziękuję powtarzam Ci 1000 tysięcy razy i błogosławię Cię za wszystko, co uczyniłeś i przecierpiałeś za mnie i za każdego. Dziękuję Ci i błogosławię Cię za każdą kroplę krwi, którą przelałeś.
Za każdy oddech, za każde uderzenie serca, za każdy krok, słowo, spojrzenie, gorycz i upokorzenie, którego doznałeś. Wszystko, o mój Jezu, zamierzam oznaczyć moim dziękuję Ci i błogosławię Cię. Tak, o Jezu, spraw, aby z całej mojej istoty płynął ku Tobie nieprzerwany potok dziękczynienia i błogosławieństw, tak abym mógł ściągnąć na siebie i na wszystkich potok Twoich błogosławieństw i Twoich łask. Och Jezu, przytul mnie do swojego serca i swoimi najświętszymi rękami oznacz każdą cząstkę mojej istoty Twoim błogosławię Cię, tak, aby nie mogło wypłynąć ze mnie nic, prócz nieustannego hymnu na Twoją cześć. Za dar 14. godziny męki naszego Pana Jezusa Chrystusa. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bogu niech będą dzięki.